Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj będzie troszeczkę sentymentalniej bardziej i bardziej smutno. Zagram Wam taką bardzo króciutki pochód gitarowy, solówka do naszego zespołu Spear i to jest pochód gitarowy, który stworzył w całości, w całym utworze Śledziu, o którym już Wam wcześniej wspominałem, czyli basista Spear. I Śledziu naprawdę ma fajne, takie kreatywne, smutne po prostu nieraz pochody, które powodują, że można się fajnie rozwinąć zupełnie w innym kierunku. Więc zrobił ten pochód, ja sobie posiedziałem, troszeczkę pograłem i stwierdziliśmy, że fajnie było zrobić jakąś subtelną solówkę. I rzeczywiście, ponieważ ja się ogólnie czuję lepiej w subtelnych solówkach niż jakiś tam... Może po prostu nie miałem na to czasu, więc może troszkę zazdroszczę tym, którzy właśnie robią. Natomiast lubię harmonię Erika Claptona i troszeczkę bluesowego grania. I rzeczywiście dzisiaj postaram się Wam zaprezentować po prostu bardzo krótki fragment. Nie będę Was zanudzał, bo ja jestem typem człowieka, który nie lubi zanudzać, ale lubi działać na wrażliwość ludzi. Mam nadzieję, że w jakimś tam stopniu uda się. Lecimy, kochani. I to by było na tyle. Delikatnie, wrażliwie, subtelnie. Pamiętajcie, kochani, o jednej rzeczy. Że odrobina Tfu, tfu, tfu. One more time. Odrobina wrażliwości nigdy nikomu nie zaszkodziła. I nie powiedziałem to ja. Ja tylko cytuję fajnego muzyka.